Żarty żartami, ale żeby pieczarka miała moc, musi być świeża. Do przygotowania dania oprócz świeżych pieczarek przygotowaliśmy dynię, ziemniaki, świeże zioła i ser lazur. Ziemniaki kroję w drobną kostkę i gotuję w gorącej, osolonej wodzie. Później przygotuję z nich nasz farsz do naszego dania. A teraz zabiorę się za dynię. Będzie z niej fantastyczny krem. Dynię kroję i przekładam na blachę. Doprawiam miodem, oliwą i posypuję wcześniej pokrojoną cebulą. I do piekarnika.
Teraz czas na nasze pieczarki. Kroję je, wrzucam do naczynia, dodaję cebulę, bulion, przyprawiam i do gotowania. Wyjdzie z tego pyszny mus pieczarkowy.
Teraz ciasto. Mieszamy mąkę, jajka, sól i nasz tajemny składnik – puder z pieczarek. Po wyrobieniu ciasto musi odpocząć w lodówce, a my dalej gotujemy.
I teraz kolejny element naszego dania. Biorę cukier puder, ser lazur i miksujemy. Potem cieniutko rozsmarowuję na blaszce i do piekarnika. Będzie pyszny chrupek.
Ja przygotuję prawdziwą bombę witaminową. Pietruszka, szpinak i oliwa. Będzie naprawdę smaczna, zielona i aromatyczna oliwa.
Ja przygotuję farsz do naszej potrawy. Ugniatam ziemniaki, dodaję ser lazur, doprawiam i wyrabiam na gładką masę.
Upieczona dynia z cebulką to będzie doskonała baza do naszego kremu, który będzie idealnym dopełnieniem naszego dania. Po ugotowaniu rozwałkowanego ciasta formujemy grzybowe cannelloni z naszym pysznym serowo-ziemniaczanym nadzieniem. Często można spotkać osoby, które nie lubią smaku pieczarek. Może być to spowodowane złym ich przyrządzeniem. Prawidłowo przyrządzone pieczarki powinny nadawać naszej potrawie lekki smak umami. Pieczarki dodane do naszego dania nie nadają tylko wyrazistego smaku, ale są też źródłem witamin z grupy A, E, B i D, a także zwiększają naszą odporność. A to wszystko ze świeżych, rano zbieranych pieczarek.